Cześć, witajcie, jestem Łukasz z firmy Uki Renowacja Felg. Ten kanał poszedł trochę w niewłaściwą stronę, ponieważ od razu chciałem Wam przedstawiać, jak wygląda proces renowacji felg. A wypadałoby zacząć od tego, czym są w ogóle felgi, omówić ich budowę. Postaram się wyjaśnić wszystko w jak najprostszy sposób, tak żeby każdy zrozumiał, o co w tym chodzi. Będzie to amatorskie nagrywanie filmów o profesjonalnej renowacji felg. Ogólna tematyka tego kanału będzie się opierała na felgach i wszystkim, co jest z tym związane. Będą tu przedstawione ciekawostki mniej lub bardziej interesujące. Będzie proces renowacji felg, proces prostowania felg, proces usługi C N C na felgach. Omówimy, jak będziemy robić poszczególne etapy i kolory. Może nie wszystko będę mógł Wam zdradzić, żeby nie ułatwić konkurencji, ponieważ w tym fachu doświadczenie wypracowuje się latami. Po drodze trzeba popełnić dużo błędów, zrozumieć, co się robi źle i wiedzieć, jak zrobić, żeby było dobrze. Trzeba wiedzieć, jakich materiałów używać, jak poprawnie przeprowadzić proces utrwalania lakieru, tak zwanej polimeryzacji. Poruszymy również tematy aplikacji lakierów proszkowych i systemowych. Ogólnie lakiernictwo proszkowe jest zagadnieniem szeroko pojętym, ponieważ jeżeli ktoś bierze aplikator do ręki i myśli, że wszystko pójdzie jak po maśle, to niestety muszę taką osobę rozczarować. Długa droga przed nim i tylko wymalowane godziny robią z ciebie mistrza. Powiem tak, nie sądzę, że jestem mistrzem w tym fachu. To zostawiam do oceny Wam. Naprawdę dużo przeszedłem, jeżeli chodzi o felgi, lakierowanie proszkowe, lakierowanie konstrukcji czy lakierowanie przemysłowe. Tutaj ocenicie sami, czy jest to robione dobrze, czy jest to robione źle. Ja staram się zawsze wykonywać wszystko zgodnie ze sztuką. Zobaczymy, jak ten kanał będzie się rozwijał, ale teraz zaczniemy od tego, co to jest. Jest to felga. Nie wiem, czy wiecie, ale felgi są zaliczane jako element podwozia auta. Po montażu opony jest to jedyny styk auta z nawierzchnią. Przez to są najbardziej narażone na uszkodzenia. Felgi dzielimy na stalowe, jak i w tym przypadku na aluminiowe.
które mogą być wykonane z różnych mieszanek stopu aluminium. Ciekawostką są obręcze ze stopu magnezu wykorzystywane w sporcie motorowym i charakteryzują się niską masą, większą wytrzymałością, co znacznie poprawia osiągi. Parametry techniczne, jakie składają się na felgi, to numer katalogowy, średnica, szerokość, odsadzenie, rozstaw śrub, otwór centrujący, nośność oraz takie, które dodam od siebie, strategiczne miejsca jak przylgnia piasty czy przylgnie opony. Numer katalogowy w tym przypadku jest wybity na froncie felgi. Po wpisaniu go w wyszukiwarkę ułatwi nam znalezienie danej obręczy w przypadku całkowitej destrukcji, która wyklucza felgę z dalszej eksploatacji. Numer katalogowy może być jeszcze wybity na tyle ramienia lub tutaj dookoła kołnierza od strony yy, wewnętrznej felgi. Średnica i szerokość zawsze podawane są w calach. Cal wynosi dwa przecinek pięćdziesiąt cztery centymetra. Większość osób błędnie dokonuje pomiaru felgi, ponieważ mierzy jej szerokość całkowitą od krawędzi zewnętrznej do krawędzi wewnętrznej albo odwrotnie. Żeby poprawnie wykonać tą czynność, pomiar powinniśmy łapać pomiędzy przylgniami opony. Już pokazuję, jak to zrobić. No i tak jak mówiłem, szerokości felgi nie mierzymy w całości, czyli od krawędzi do krawędzi, tylko mierzymy od wewnętrznych stopek. W tym przypadku jest dwadzieścia i pół centymetra. I tak, dwadzieścia i pół podzielić na dwa kropka pięćdziesiąt cztery. W tym przypadku wychodzi w zaokrągleniu osiem cali i to się zgadza. Rozstaw śrub jest to ilość otworów montażowych i średnica okręgu wyrażana w milimetrach, na którym te otwory się znajdują. W tym przypadku pięć otworów na stu dwudziestomilimetrowym okręgu. A co jeśli podobają mi się felgi, ale nie pasują rozstawem? Zmiana rozstawu w felgach jest możliwa poprzez dwie metody. Pierwsza to zaspawanie starych otworów i nawiert nowych otworów. To tu pewnie zapytacie, czy jest to bezpieczne. Tak, jeśli wykonamy to na profesjonalnym sprzęcie i mamy o tym pojęcie, jednak nie zawsze jest to opłacalne, ponieważ Może to przewyższyć wartość felg. Druga metoda to dystans zmieniający rozstaw. Tu cena kształtuje się w okolicy kilku stówek, ale może to wysunąć koła poza obrys auta, czyli policja, kłopoty, mandat, więzienie, recydywa i tak dalej. Otwór centrujący to okrąg również wyrażony w milimetrach, który przystosowany jest pod konkretną piastę. Zdarza się, że felgi pasują rozstawem, ale centrowanie jest za małe lub za duże. W obu przypadkach jest na to metoda. Jeśli średnica jest za mała, możemy taką felgę zamontować na tokarkę. Tu ważna jest precyzja i roztoczyć pod dany wymiar. Tak ja wykonuję taką usługę. W przypadku, kiedy otwór jest za duży, stosuje się redukcję w postaci pierścienia centrującego. Może być wykonany z metalu lub z tworzywa sztucznego. Tutaj są zwolennicy pierścienia metalowego albo plastiku i nie idzie im wytłumaczyć, że nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ jego zadaniem jest tylko i wyłącznie wycentrowanie felgi względem piasty, a oba zużywają się tak samo. Nośność felgi to parametr, który czasami jest zamieszczany na feldze, a czasami nie. Informuje on o tym, jakim maksymalnym ciężarem możemy obciążyć felgę, czyli jeżeli masa auta wynosi dwa tysiące osiemset kilogramów, to nośność pojedynczej felgi nie może być mniejsza niż siedemset kilogramów. Odsadzenie, offset E T oraz w przypadku felg marki B M W I S. Po tym możemy poznać, czy felgi są oryginalne, ponieważ tylko ta marka zapisuje odsadzenie jako I S. Offsetem określamy odległość pomiędzy płaszczyzną pionowej symetrii felgi, czyli najprościej mówiąc jej środkiem w pionie, a płaszczyzną montażową, czyli przylgnią piasty. Jeżeli obie są w tej samej linii, to E T wynosi zero. Jeżeli przylgnia wystaje poza środek felgi, wtedy E T wchodzi w wartości minusowe, co powoduje wysunięcie felgi na zewnątrz auta. Z kolei kiedy przylgnia piasty nie dochodzi do środka felgi, wtedy mamy do czynienia z wartościami plusowymi, czyli felga chowa się w nadkole. Liczba E T jest istotną informacją przy doborze felg i jest określana przez producenta auta. Żeby to trochę zobrazować, o co chodzi z tym E T, posłużę się swoim modelem Corvetta C pięć.
Pozwoliłem sobie zdemontować jedno kółko, zdemontować oponę. I tak, pionowa symetria felgi to jest, załóżmy, ta linia. Odlew plastikowy, bardzo łatwo pokazać, bardzo fajnie jest to zobrazowane. To jest pionowa oś symetrii felgi. To jest pozioma oś symetrii felgi, czyli felgę tniemy albo tak na pół, albo tak. W tym przypadku chodzi nam o tą linię centralnie na środku felgi. Czyli jeżeli piasta, piasta, czyli ta przylgnia mont-, montażowa na auto jest równa z pionową osią symetrii felgi, wtedy mamy E T zero. Jeżeli piasta jest wysunięta dalej niż pionowa linia osi symetrii felgi, wtedy mamy wartości minusowe, czyli felga jest wysunięta poza obrys auta, a jeżeli piasta, jeżeli mm, przylgnia jest y, przed linią centralną, wtedy felga się chowa do środka. I to cała filozofia. Jeszcze co do mm, przylgni piasty, jest to ta powierzchnia i do przylgni opon są to te dwie powierzchnie. Y, one powinny być zawsze czyste. Y, powinny być wywa- przed wyważaniem y, czy po renowacji wyczyszczone do zera. Tutaj felga jest po renowacji, to jest jeszcze nieczyszczone, ale jak widać nie ma na tym farby, nie ma na tym brudu. Będzie to jeszcze tak czy inaczej przeszlifowane delikatnie w celu poprawnego wyniku na wyważarce. O tych elementach będzie zupełnie oddzielny odcinek, ponieważ jest też o czym gadać. To tyle z istotnych informacji, które powinny być przedstawione na początku i omówione to, jak felga jest zbudowana. Czekajcie na kolejne ciekawe odcinki, gdzie będziemy poruszać różne ciekawostki odnośnie felg, a może i nie tylko. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.